Wracam do was po 9-dniowej przerwie. A dzisiaj porozmyślamy, skąd Sora Wildfire i Eufrazja mają moce. Eufrazja będzie najłatwiej powiedzieć losowo przydzielona moc po Morro. A teraz Wildfire. Niby ma moc ciepła. Ale wszyscy w serialu myślą, że ma moc ognia. Zapomniałem wspomnieć, że skoro Eufrazja ma moc losowo przydzieloną, to ktoś musi posiadać teraz złota moc. Ale myślę, że Wildfire ma moc ciepła po przodkach. No i teraz Sora, a tak właściwie Anna. Tutaj zaczynają się schody. Bo w retrospekcjach żaden z rodziców Sory nie miał mocy technologii. Chyba że ma moce po wcześniejszych przodkach. Mam nadzieję, że będzie to w przyszłości wyjaśnione. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia w przyszłości, bo wiecie jak z tą regularnością na kanale.